Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że będziemy sobie wymaksowywali postać na jedenasty level i coś o niej wam opowiem. Jaka to będzie postać, to za chwilkę powiem, rymuję, nawet tego nie czuję i od razu chciałbym was przeprosić na samym wstępie za mój głos, ale niestety od dwóch dni choruję, więc naprawdę się źle czuję, ale chcę dla was nagrywać daily odcineczki, więc właśnie to robię. W zamian za to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że na pięćset subskrypcji na moim kanale będzie special, na którego was bardzo gorąco zapraszam, a na czterysta osiemdziesiąt pięć subskrypcji będzie zapowiedź specialu, na którą również was bardzo gorąco zapraszam. A teraz zapraszam do odcineczka. Więc widzowie, przechodzimy do tematu odcineczka i jak widzicie, mamy dużo hiperdoładowań, kilka mogę używać, kilka nie. I dzisiaj sobie zdobędziemy kolejne hiperdoładowanie, a raczej odblokowujemy, znaczy ulepszymy zadymiarza na jedenastą moc, aby to hiperdoładowanie na nim odblokować. Jaka to będzie postać, to zaraz wam powiem. A teraz prezentuję wam moje postacie z hiperdoładowaniami i bez hiperdoładowań. Pierwsza jest Maisie, później jest Spike, lecimy niżej Colette oraz Lou. Teraz Szelka, również mam hiperdoładowanie na niej. I teraz jest trochę przerwy, lecimy dalej Bull oraz Rosa, ale na nich niestety nie mogę używać hiperdoładowania, ponieważ mam dziesiątą moc, jak widzieliście przed chwilką kolcik i już tutaj nic nie mam, więc to byłoby na tyle. osiem hiperdoładowań i pięć mogę używać, a raczej sześć, bo dzisiaj będziemy mogli już używać szóstego, bo to będzie na kolciku. Wystarczy tylko kolcika wymaksować na jedenastą moc i zaraz to zrobimy, więc klikamy w kolcika i ulepszamy go na jedenastą moc i w tym momencie wymaksowaliśmy kolcika. Mam, jak widzieliście, mam do niego hiperdoładowanie, dwa star powery, przepraszam, dwa gadżety i jeden star power. W dodatku osiemnasta ranga, a zaraz będzie dziewiętnasta i oczywiście będzie odcineczek, jak wbijamy dwudziestą rangę. Również mamy kozackiego skinka Banita Kolcik i jak widzicie, jest kilka innych fajnych skinków. Mamy siedem tysięcy trzysta błyskotek, więc któregoś z nich w kolejnym odcineczku będziemy mogli kupić. Możecie napisać w komentarzu ko-, kogo, jakiego skinka, bo naprawdę tych błyskotek mam dużo, a w dodatku jeszcze mam w karnecie zadymiarskim do odblokowania ponad około pięciu tysięcy, więc naprawdę możemy sobie z dwa, trzy dobre skinki kupić. Napiszcie w komentarzu, czy, yy, czy do Colta, czy do jakiego zadymiarza i jaki skinek konkretnie Chcecie, abym kupił. Więc ja poczekam na propozycję i może uda mi się z jakiegoś waszego komentarza kupić jakiś skinek, a wy subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Pozdro!